Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu kolejowego? Odpowiedź nie. Czy zatrzymanie pojazdu w tym miejscu w celu ustąpienia pierwszeństwa innym kierującym pojazdami jest właściwe? Odpowiedź nie. Czy stojąc przez kilka minut bez ruchu w zatorze drogowym, korku, pomiędzy innymi pojazdami na tym samym pasie ruchu, masz prawo wyłączyć światła? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zatrzymać pojazd w odległości 11 metrów za tym znakiem drogowym? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Odpowiedź tak. Czy na tak oznakowanym skrzyżowaniu masz prawo wyprzedzać pojazdy poruszające się innymi pasami? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa ustawiony przed skrzyżowaniem ma zastosowanie? Odpowiedź nie. Czy bezpośrednio za widocznym znakiem wolno ci zatrzymać pojazd, jeśli nie spowoduje to utrudnienia ruchu? Odpowiedź tak. Czy jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego, skręcającym w lewo? Odpowiedź tak. Czy na tym skrzyżowaniu wolno ci zawrócić? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o wypukłości jezdni zastosowanej w celu spowolnienia ruchu? Odpowiedź nie. Czy na każdym skrzyżowaniu wyprzedzanie rowerzysty jest zawsze zabronione? Odpowiedź nie. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu, który wyjeżdża z pętli? Odpowiedź nie. Czy na jezdni za tym znakiem pionowym możesz wykonać manewr cofania? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz pierwszeństwo przed pieszym?
Odpowiedź tak. Czy ten znak zezwala na wjazd do strefy czystego transportu tylko pojazdom elektrycznym? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak informuje cię, że wjeżdżasz na drogę jednokierunkową? Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu wolno ci skręcić w lewo, jeśli jedziesz prawym pasem? Odpowiedź nie. Czy powinieneś, bez wcześniejszego wezwania pomocy, rozpocząć resuscytację potrzebującej jej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? Odpowiedź nie. Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium RP jest zobowiązany przy sobie mieć i okazywać na żądanie uprawnionego organu? Krajowe prawo jazdy. Dowód rejestracyjny pojazdu. Dokument inny niż wydane w kraju prawo jazdy, który stwierdza uprawnienia do kierowania pojazdem. Odpowiedź C. Dokument inny niż wydane w kraju prawo jazdy, który stwierdza uprawnienia do kierowania pojazdem. Która z wymienionych usterek uniemożliwia bezpieczne używanie samochodu w ruchu drogowym? Zanieczyszczony wkład filtra powietrza. Przegrzewające się elektrody świec zapłonowych. Przepalona żarówka tylnego lewego kierunkowskazu. Odpowiedź C. Przepalona żarówka tylnego lewego kierunkowskazu. Jak postąpi policjant, jeżeli podczas kontroli drogowej ujawni, że przekroczyłeś prędkość o więcej niż 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym, ale było to związane z ratowaniem ludzkiego życia? Odpowiedź C. Nie zatrzyma prawa jazdy. Jaka jest maksymalna dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu osobowego i przyczepy kempingowej? 18,75 m 17 i 75 m 15 m. Odpowiedź A. 18,75 m. W jakiej kolejności masz obowiązek wykonać poszczególne czynności, gdy przygotowujesz się do jazdy samochodem? Zapiąć pasy bezpieczeństwa, ustawić lusterka i fotel kierowcy. Ustawić lusterka, fotel kierowcy i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Odpowiedź C. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa.
Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? Odpowiedź A. Dokument dopuszczający pojazd do ruchu. Jaki jest cel stosowania układu ESP w samochodzie osobowym? Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas hamowania silnikiem. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. Stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. Odpowiedź C. Stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. Czy wolno samochodem ciężarowym wyposażonym w pasy bezpieczeństwa przewozić dziecko do lat 3 niezabezpieczone pasami bezpieczeństwa i fotelikiem bezpieczeństwa? Odpowiedź A. Nie, dzieci do lat 3 wolno przewozić niezapięte w pasy bezpieczeństwa tylko autobusami. Jaką awarię sygnalizuje szybko migający kierunkowskaz? Słaby akumulator. Zwarcie w przewodach wysokiego napięcia. Przepaloną żarówkę kierunkowskazu. Odpowiedź C. Przepaloną żarówkę kierunkowskazu. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Używanie tylko hamulca roboczego do zmniejszania prędkości jazdy. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. Częsta zmiana biegów w celu utrzymania wysokich obrotów silnika. Odpowiedź B. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. W jaki sposób, podczas kontroli drogowej przez upoważniony organ, następuje zatrzymanie prawa jazdy wydanego w kraju? Przez wprowadzenie informacji o zatrzymaniu do Centralnej Ewidencji Kierowców i poinformowaniu o tym fakcie, jeżeli nie posiada przy sobie dokumentu. Przez wprowadzenie do Centralnej Ewidencji Kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy i wydaniu kierującemu pokwitowania zatrzymania. Przez zatrzymanie posiadanego prawa jazdy i wprowadzenie do Centralnej Ewidencji Kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy. Odpowiedź B. Przez wprowadzenie do Centralnej Ewidencji Kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy i wydaniu kierującemu pokwitowania zatrzymania.
Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? Odpowiedź B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadacza pojazdu. Zdałem egzamin teoretyczny na prawo jazdy. Zapraszam na naszą stronę poznajtesty.pl, gdzie możesz zrobić za darmo egzamin na prawo jazdy.